Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak na szybko. Ojciec Jacek Prusak. Arcybiskup Gądecki chce zreformować papieża Franciszka, ale gdyby prokuratura weszła mu do kurii, to zmieniłby swoje priorytety. Niestety, jak ktoś nie chce wziąć odpowiedzialności za to, do czego doprowadził na własnym podwórku, to szukać będzie problemów gdzie indziej. Ciekaw jednak jestem reakcji kardynała Rysia. No drodzy Państwo, co to jest za wpis zakonnika progresisty? To jest styl taki, że jeżeli, no my jesteśmy oczywiście miłosierni, to wy jesteście faryzeuszami, wy konserwatyści, wy ultra tradycyjni, a my głosimy Boże miłosierdzie. Ale ono kiedy się kończy? Kiedy masz przeciwne zdanie. I oto się okazało, że przewodniczący Episkopatu Polski ma zdanie, które się nie podoba na temat synodu i tego, co się dzieje w Kościele, tym wszystkim, którzy są progresistami w Kościele. Tu się już miłość Boża kończy, prawda? Tu już należy zastosować szantaż emocjonalny, trzeba zohydzić, trzeba wykpić. Co to jest w ogóle za gadanie do biskupa? Do tej pory było wszystko w porządku, tak? A teraz to się wyciąga różne rzeczy, które ewentualnie będą takim błotem na arcybiskupa Gądeckiego. No, pierwsza rzecz jest taka, że oczywiście jestem kapłanem archidiecezji poznańskiej. Za moment zresztą będę na spotkaniu, w którym będzie ksiądz arcybiskup Gądecki. To nie jest tak, że w stu procentach księdza arcybiskupa popieram. Jeżeli ktoś nie kojarzy, o czym teraz mówię, to niech zerknie do poprzedniego filmiku, czy nawet do poprzedniego poprzedniego. Natomiast kiedy należy w moim przekonaniu kogoś skrytykować, to trzeba skrytykować, ale kiedy trzeba kogoś pochwalić, to czemu tego, czy, dlaczego tego nie zrobić? To nie jest tak, że jestem we własnej bańce i chwalę tylko tych, którzy są z mojej bańki. To nie jest tak, że tylko w mojej filozofii ci, którzy mi odpowiadają, to będą chwaleni, nigdy nie krytykowani, a jeżeli ktoś jest z tej drugiej strony, to zawsze ode mnie dostanie po łbie, a nigdy żadnego pozytywnego zdania. I wobec tego mojego światopoglądu podchodzę do tego, o czym mówi ksiądz arcybiskup, jeśli chodzi o synod i tego, co się dzieje w Kościele. No, popieram księdza arcybiskupa. Natomiast te wypowiedzi z drugiej strony, no proszę zobaczyć, to, to jest właśnie ten świat kościelny łagodny, uśmiechnięty, życzliwy, przytulający wszystkich, dopóki wyrażasz takie same zdanie jak oni. No i to też jest coś nie w porządku, co się dzieje obecnie w Kościele. Jeżeli mam teraz biskupa A i on jest powiedzmy progresistą, to za chwilę będę miał biskupa B, który jest konserwatystą. Jeżeli ktoś ma biskupa C, który jest tradycyjny, a za chwilę może mieć biskupa D, który jest właśnie bardziej zmodernizowany, no i od tego ma zależeć głoszenie doktryny w, w diecezji. Dlaczego tak jest, że przed Odrą jest tak, za Odrą jest inaczej? Powoli za- zaczną się takie wędrówki ludów, że jeżeli mi proboszcz nie odpowiada i nie udzieli mi rozgrzeszenia i Komunii Świętej, to pojadę do proboszcza pięć kilometrów dalej, bo właśnie to jest taki ksiądz nowoczesny, uśmiechnięty.
Obecny styl w Kościele doprowadza do tego pęknięcia. Oczywiście, że ci progresiści myślą, że w taki surowy sposób, obchodząc się z konserwatystami, spowodują, że się ich wytnie. Nie, wiara nie umrze. Być może konserwatyści będą zepchnięci do podziemi, może do katakumb, może będą usunięci z oficjalnych struktur Kościoła. Ale tam ziarno prawdy przetrwa. Z kolei uważam, że wielu katolików takich nowoczesnych ma takie podejście, że nawet im odpowiada ten nurt progresywny. Dlaczego? No bo dzięki takiemu myśleniu progresywnemu można ułożyć się ze światem. A jak jestem konserwatystą i na przykład idę do pracy i przychodzi do mnie koleżanka, którą bardzo lubię i zaprasza mnie na ślub. I mówi, o super, i nagle mi mówi moja koleżanka, że bierze ślub z Zosią. Jeżeli jestem konserwatystą, to mówię, hmm, Zosiu, kochana, bardzo ciebie cenię, pomodlę się za ciebie, ale wiesz, no dla mnie no nie jest to prawdziwy związek małżeński, nie pójdę na ten ślub. No to w, wobec takiej sytuacji czeka ciebie hejt, czeka ciebie nienawiść nawet, obrażanie ciebie, że jesteś nienowoczesny. A jak jesteś takim katolikiem progresistą, to jeszcze kupisz kwiatki i prezencik i może pojawisz się na ślubie, bo przecież Bóg wszystkich kocha. Więc w moim przekonaniu niektórzy katolicy doszli do takiego punktu, w którym to myślenie progresywne im odpowiada. Ale jak to się skończy? Po co jest potrzebny taki Kościół światu? No do niczego. Tak naprawdę czym się rozróżnia ten Kościół od, od ducha tego świata? Niczym. Ten Kościół zniknie. Progresizm nie ma magnesu przyciągania do Chrystusa. Tylko to jest takie robienie sobie ciepełka, że mi teraz jest wygodnie, mam święty spokój, nikt mnie w pracy nie zaczepia. Ewentualnie jak nie jem mięsa w piątek, to już nie z pobudek religijnych, ale dla eko. No to kto będzie się na mnie obrażał? A jak jestem konserwatywny i powiem, że dzisiaj umarł Jezus, no to popatrzą na mnie i pomyślą, o jaki ty jesteś głupi, prawda? Więc są tacy katolicy, którzy nawet prą do tego, żeby jak najwięcej było duchownych o takim myśleniu progresywnym. Wówczas no, moje sumienie już jest spokojne, w zasadzie już nawet nie trzeba się spowiadać, a i tak Bóg mnie zbawi. No ale w jaki sposób chcesz przyciągać innych, ewangelizować, przyciągać do Chrystusa? Nie jesteś w stanie. Jak chcesz powiedzieć ludziom, że Kościół jest przestrzenią, w której zdobywa się prawdę, że Chrystus dla ciebie umarł? Jeżeli ja byłbym niewierzącym, to bym powiedział, no nie jest potrzebny żaden kult religijny, to ja już sobie wolę pójść do baru, do restauracji. I tak się dzieje w wielu kościołach na Zachodzie. Tam, gdzie progresizm stał się już nurtem głównym, tam tylko Kościół utrzymują ewentualnie pieniądze państwowe, bo jest podatek kościelny. Kiedy głosi się Chrystusa, to trzeba czasami swojej koleżance powiedzieć, wiesz, pozdrów Zosię, Ale w moim przekonaniu źle robicie. Natomiast ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Wszystko mi wolno czynić, ale nie wszystko przynosi korzyść. I to jest dopiero postawa właściwa. A progresiści będą dalej jączyć. I dalej będą mówić, że to po naszej stronie jest racja, bo przecież Bóg jest miłosierny, nikogo nie wykluczał. Czasami już jestem znużony tymi sloganami, które naprawdę są tylko mową trawą, bo jak się człowiek głębiej przysiądzie nad tymi hasłami, to się okazuje, że one nie są pogłębione teologicznie. Progresiści się miotają. Raz z jednej, raz z drugiej strony są, no bo oni trochę są jak protestantyzm, który też się miota od kilku wieków. Proszę zobaczyć, że wobec osób o skłonnościach homoseksualnych protestantyzm postępował w sposób bardzo surowy. To z więzień wychodzili właśnie osoby o skłonności homoseksualnej jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Zdaje się, po dwutysięcznym roku ostatnia osoba za skłonności homoseksualne wyszła z więzienia z Niemiec. Dokładnie daty nie pamiętam, sobie zerknijcie. A teraz ten protestantyzm jest właśnie łagodny, miłosierny, jakby chciał odbić tę, w tej drugiej skrajności to, jak postępował wcześniej. A katolicyzm zawsze umiał złapać złoty środek. I teraz, jeżeli Kościół katolicki jest, staje się protestancki, to dlatego ci progresiści się tak miotają. Jeszcze nazywają nas faryzeuszami. A kto był faryzeuszem? Kiedy przyprowadzono kobietę złapaną na cudzołóstwie do Pana Jezusa, z kamieniami przyszli faryzeusze, tak? A gdy usłyszeli parę zdań od Pana Jezusa, to nagle zostawili kamienie i odeszli. To oni wpadli w skrajność. To znaczy najpierw chcieli obrzucać kamieniami kobietę, a później odeszli, nawet niczego nie chcieli od tej kobiety. Na tym polega progresizm. To jest właśnie faryzeizm. Z jednej strony, jak protestanci, kiedyś chcieliśmy ukamienować tych, którzy myśleli inaczej, a teraz jesteśmy miłosierni. Znaczy nadal chcemy ukamienować tych, którzy są o poglądach konserwatywnych. Niech Pan Bóg was błogosławi i tak prawda zwycięży, chociaż kto wie, być może będzie musiała być ukrzyżowana i to nawet w Kościele, ale zmartwychwstanie. Amen.